No dobra, załatwiliśmy, że kombajn będzie na żniwa pożyczony od wuja i powoli wracam na gospodarstwo. Gospodarstwo po moim dziadku, bo ja tutaj parę lat spędziłem w Niemczech pracując. A teraz wróciliśmy tutaj na naszą ziemię. Przejąłem gospodarstwo po ojcu. No i będziemy się starać je jakoś tam rozwijać. No. Weszliśmy do Unii, są nowe programy unijne, no i może uda się trochę to gospodarstwo rozbujać. Mimo że nie byłem tu prawie dziesięć lat, to wiele się nie zmieniło. Choć co prawda ojciec trochę zapuścił gospodarstwo, nie rozwijał tego tak, jak być powinno, to jednak mamy ten sprzęt, który pozwala jakoś tam radzić sobie. No cóż, widok na gospodarstwo to praktycznie tak jak w moim dzieciństwie. Stodoła, chlewnia, krowy, kury, świnie. Czterdziestka, którą dziadek załatwił jeszcze z P G R-u jako skasowany ciągnik. No i trzydziestka z przydziału. I te dwa ciągniki do dzisiaj nam służą. No ale chciałbym powoli tutaj rozwijać się, wymienić park maszynowy. Stodoła ta sama, chlewik. Tu naprawdę niewiele się zmieniło. Spojrzeć na ogród, to wygląda praktycznie tak samo jak jeszcze dwadzieścia lat temu. Bo było trochę drzew, ale mimo wszystko cały czas na tej ziemi gospodarujemy. Niewiele, bo kilkanaście hektarów. Ale chciałbym wam przez te kilka, kilkanaście odcinków zaprezentować te nasze prace polowe na tym gospodarstwie. No i jakieś tam wspomnienia z dzieciństwa, jak to kiedyś było. Tak to sobie właśnie przypominam, tak to wtedy wyglądało. Możecie w komentarzach napisać, co się zmieniło, jakie zauważyliście zmiany na przestrzeni tych lat. Zmian nie było wiele. Ciągniki cały czas te same, tylko wtedy dużo młodsze, mniej zużyte. Chociaż już nieraz przechodziły remonty, malowania. Więcej zieleni może nawet było, więcej krzaków i tak dalej. Ale maszyny w sumie te same. Także jeśli chcecie, żebym częściej wspominał stare czasy, no to piszcie w komentarzach, dajcie znać. Postaram się przygotować taki odcinek, jak to kiedyś robiliśmy na gospodarstwie. No i co się zmieniło.
O, w międzyczasie jeszcze byłem u sąsiada pożyczyć przyczepę, bo ta autosanka drewniana to do rzepaku się tak słabo nadaje, bo tam wiadomo, nie jest tak szczelna. A tutaj tą ruską co ma, to ma po remoncie bardzo fajną i ona sobie świetnie radzi w rzepaku, więc sobie pożyczyliśmy. Zepnę z naszą autosanką i myślę, że e, to powinno na spokojnie starczyć. Aż tyle to raczej nie sypnie rzepaku. Dobra. No i to jest sześciotonówka, więc trochę wchodzi. Dobra, mamy podczepiony zestaw. Kurczę. Jest co ciągnąć. Dzisiaj pogoda ładna, rzepak był parę dni temu skoszony, no już widzę, że się ładnie osypuje, więc jest dojrzały. Idziemy załatwić bizona. No i lecimy bizonem. Kurczę, jak ja dawno bizonem nie jeździłem. Piękna sprawa, podbieracz założony do rzepaku typowo. I mamy poletką. Niestety bizon nie ma sieczkarni, więc potem trzeba będzie to jeszcze orkanem prze-, przefyrnąć. No ale dobra, tu jest coś, kurczę. Porozwiewał wiatr. Ale postaramy się to jakoś wymłocić. Dobra, to już idzie. Cały napęd jest. Napędy. No to go, jedziemy.
Muci się całkiem, całkiem elegancko, kurczę. Szybko idzie, bo to z podbieraczem to można trochę szybciej iść. O, to tak w rzepaku takim stojącym to ma ciężko, kurczę, powoli taki bizonek to no, kurczę, na pierwszym biegu minimalnie. Nie wiem jeszcze jak sypie, ale zaraz się okaże. <laughs> Najgorsze by to, że wiecie, możecie kosić <laughs> dwa razy to samo, bo kiepsko widać, co jest wymumane, czy co nie. Jakby są połamane łodygi, to jeszcze wiadomo, gdzie wymłócony rzepak jest, ale bizon kiepsko sieka te, te chaszcze po rzepaku. No ale jakoś tam wymucimy. No tu jeszcze nic nie widać. Oj, to będzie chyba kiepski plon. Ale może jakoś tam coś zarobimy z tego pola. Ogólnie to rzepaki siejemy nie od niedawna, od kurczę trzech, trzech lat, jakoś tak. U nas nigdy rzepaku się wcześniej nie siało. Jak dziadek tam pamiętam, to zawsze to nie było czym tego zebrać, bo podbieracza jeszcze tutaj wuja nie miał. Nie było komu tego zbierać. Sypie się, sypie. Coś tam w tym zbiorniku widać, na szczęście. Nic tu nie jedzie, nie jedzie, dobra. Będziemy zawijać do tyłu. Szczęście, że jeszcze tego bizona możemy pożyczać od wuja. To przynajmniej jakieś tam koszty zejdą. No wiadomo, wszystkiego, wszystkich pól sobie nie obkaszam. Bo wuja też swojemu do zrobienia. No ale zawsze coś tam wymuci, nie? Zawsze coś tam jest zrobione. Do jęczmienia już trzeba będzie wołać sąsiada drugiego. Już właściwie zamówiony, ale mówił, że może nawet dzisiaj będziemy musieć. No kurczę, chciałbym, żeby nie dzisiaj, bo się tu nie wyrobię. Jeszcze trzeba to zwieść. Potem na skup to już chyba dopiero jutro pojedziemy. Ale już jest coraz więcej zbiorniku.
O, sygnał działa, znaczy, że zaraz będzie pełno. Kurczę. No dobrze, już pół. O, sypnie, na jedna przyczepę będzie, na tą ruską może akurat nie trzeba będzie naszej autosanki za, zabrudzić. Dobra, myślę, że tu już będzie pełno. Sobie przystaniemy. Niech sobie chodzi na wolnych. A my pójdziemy po czterdziestkę. No i elegancko tutaj sobie podjedziemy. I równo do góry. No i sypie się czarne złoto. Myślę, że jedna przyczepa tutaj będzie, bo to jednak jest szóstka. To się zmieści raczej. Dobra, i dajemy na obroty. I jedziemy.
Oj, teraz żeby rurą tutaj nie, nie zaczepić, kurczę. Będziemy wjeżdżać. Nic tam nie jedzie. Dobrze, to taka wioska na uboczu to nie ma dużego ruchu, się tak człowiek nie musi denerwować. Ale kiedyś wypadek to był, może. Może wam go kiedyś przypomnę, jak będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach. Jaki tu kiedyś się wypadek zdarzył. Za mojego, tak powiem, dzieciaka. A my mucimy dalej. No i tak jak mówiłem, kurczę. Nawet gorzej niż mówiłem, bo myślałem, że nasypię mi na dwie. A tu będzie nawet jedna i to taka niepełna. Cholerka. No co zrobić, no. Taka sytuacja. Nie no, troszeczkę sypłem. Z parę obrotów ślimaka z bizona weszło, ale dobra. Najwyżej się tam szuflą coś tam dosypkuje i... albo worek wrzucę i coś na przyczepę. Dobra, to trzeba złożyć i bizona odwieźć. Dobra, i palimy czterdziechę. I lecimy na gospodarę, się przełożymy z tej, z tej drugiej, najwyżej się coś może dorzuci. Albo to zaworkuje. I będziemy czekać, aż będzie jęczmionka do koszenia, ale to nie wiem, czy to dzisiaj mi da radę wymucić, czy jutro. Zobaczymy. O, kurczę, on już muci tam. Kurczę, kiedy on tam przyjechał? Już tam wjeżdża w pole. Kurczę, to się musimy spieszyć. Jak tak, to tak. On już tam muci. Dobra, to bierzemy sobie szuflę z długiej przyczepy, zgarniemy. Dobra, ładujemy się do niego.
Tutaj mały kawałek jeszcze gigantem to kurczę raz dwa wymuci. Kurczę, kiedyś od Bizona czterdziestki zaczynał. Widzicie, jaki teraz ma sprzęt? Gigant, kurde. Kiedyś to się dwa tygodnie muciło, a teraz co? Kurczę, w jeden dzień dwa pola będzie zrobione. Pokażę wam ten sprzęt jego. Ale pięknie chodzi, kurczę. Tarabanie trochę, ale, ale idzie.